Zaczynamy naszą strażacką podpuchę Forfar. Tim zakłada przebranie.
Do I still look like me?
Widać, że to ja? Nie znamy się.
Right. <laughs> Right, come on, guys.
A Fuzz się chowa.
I'm going undercover.
Działam pod przykrywką. Wkrótce potem zjawia się nasz cel.
Okay, it's game on. He is here now.
Zaczynamy. Przyjechał. Nie wie, że tłum i kamery czekają tylko na niego.
Can I have a bit of attention again?
Proszę o uwagę.
Just now, we're going to move on to a challenge that I've kind of set up for you.
Za chwilę odbędą się zawody w cięciu starych wraków.
Got a couple of old cars out here, and we'll have a set of cutters, okay?
Mam dla was nożyce.
Sorry, what's your name?
Jak się nazywasz?
Jim Souter. Oh, are you Alan's dad?
Jim Suter.
All right, okay.
Jesteś ojcem Alana.
Okay, well, Jim, what I'd like you to do is be a timer.
Będziesz mierzył czas.
Right, so if you just come down here.
Stań tutaj. Jim nadal nie przypuszcza, co nastąpi za chwilę. Pora zatrzasnąć pułapkę.
He is in position.
Jest na miejscu.
Time to give him his car.
Oddajmy mu auto.
So, you all right with the stopwatch, aye?
Gotowy? Czy Jim rozpozna własne auto? I czy silnik zadziała?
You all right? Are you quite happy with that tool?
Nożyce działają?
Okay.
Dobra.
Right, can I just see that?
Pokaż mi stoper.
Is that set to the right thing?
To minutnik?
You must be in.
Jesteś Anglikiem.
I am English, actually, yeah.
To prawda.
<laughs> Why, I don't know, is that working right?
Ten stoper działa?
It was working.
Był w porządku.
Right, okay. Do you want to give him a 3, 2, 1?
Dobra. Pokaż mu jego wóz.
Feel this car first.
3, 2, 1.
Hello, mate.
Poznajesz mnie?
How's it going?
Jak leci?
Jim, innit?
Jim, tak?
<laughs> Hello, mate. Do you know whose car that is?
Wiesz, czyje to auto?
Whose is it?
Wiem.
Mine.
Moje.
That is your car.
Tak.
And we have rebuilt it.
A my je odnowiliśmy.
We received a letter from Alan saying that you were one of the most loved pillars of the community here, and you've been having problems with your back, and it was the car you weren't going to get around to doing.
Zauważyłem. Alan do nas napisał, że jesteś filarem lokalnej społeczności. Masz chory kręgosłup i zabrakło ci sił, by naprawić auto.
And he asked us to do it. Alan, can we have a round of applause for Jim, please, guys?
Zrobiliśmy to za ciebie. Poproszę o brawa dla Jima.
Thank you very much. Alan, come on in. Come on.
Could never have.
Nikt jeszcze nie okazał mi takiej wdzięczności.
It'll take me a long time for this to sink in.
Dopiero zaczyna to do mnie docierać.
Thank you very much.
Dziękuję.
You're welcome. Enjoy it.
Naciesz się nim. Kiedy Jim widział Sunbeama po raz ostatni, auto stało w garażu pokryte warstwą kurzu i brudu. Jim stracił nadzieję, że kiedykolwiek je naprawi. Teraz nadwozie wozu lśni fabrycznym blaskiem, a sportowa sylwetka mieni się czernią i srebrem. Potężny silnik Lotusa, który od dawna drzemał, został podrasowany do 180 koni.
Poprawiliśmy hamulce, zawieszenie i układ kierowniczy tak, by jazda nim sprawiała radość. To wóz dla pasjonata, który powinien poprawić humor Jima i wnieść w jego życie odrobinę słońca.
How does it feel?
Oh, absolutely fantastic.
Jak się czujesz? Wspaniale.
Words cannot explain.
Żadne słowa tego nie opiszą.
It's been out of this world.
To niesamowite.